Francja wybiera prezydenta. Sondaże wskazują, że może dojść do sensacji wybory prezydenckie we Francji. Wojna i gospodarka. W cieniu wojny w Ukrainie Francja wybiera prezydenta na pięcioletnią kadencję. Na czoło wyścigu o Pałac Elizejski wysunęli się obecnie urzędujący Emmanuel Macron i jego rywalka z 2017 roku, liderka prawicowego Zjednoczenia Narodowego, Marine Le Pen. Choć od ponad miesiąca media na całym świecie żyją tematem rosyjskiej agresji, to we Francji decydujące mogą okazać się kwestie socjalne. Ostatnie sondaże przed pierwszą turą pokazały, że Le Pen ma realne szanse na prezydenturę. 10 kwietnia odbywa się pierwsza tura francuskich wyborów prezydenckich. Jeśli żaden z kandydatów nie zdobędzie ponad połowy głosów, a nic na to nie wskazuje, 2 tygodnie później, 24 kwietnia, przeprowadzona zostanie druga tura. O prezydenturę ubiega się 12 kandydatów. Tylu spełniło wymóg zebrania 500 podpisów merów i radnych z co najmniej 30 departamentów, bo tylko w ten sposób można we Francji zostać kandydatem na prezydenta. Wybory we Francji, lista kandydatów i sondaże. Najważniejsi kandydaci to Emmanuel Macron, obecnie urzędujący prezydent, założyciel liberalnej partii La République en Marche, Marine Le Pen, liderka prawicowego Zjednoczenia Narodowego dawniej Front Narodowy, Jean-Luc Mélenchon z lewicowej Francji Nieujarzmionej, Valérie Pécresse z centroprawicowych Republikanów i Eric Zemmour, prawicowy publicysta, nazywany na początku kampanii francuskim Trumpem, ze względu na niewyparzony język. Pozostali kandydaci, Nathalie Arthaud, Fabien Roussel, Jean Lassalle, Anne Hidalgo, Yannick Jadot, Philippe Poutou, Nicolas Dupont-Aignan, nie liczą się w tym wyścigu. Co jest wymowne zwłaszcza w przypadku Anne Hidalgo, mer Paryża z partii socjalistycznej, która w przeszłości produkowała prezydentów V Republiki, a dziś zupełnie się nie liczy. W ostatnich sondażach przed pierwszą turą Emmanuel Macron cieszył się poparciem na poziomie 26-28%. Marine Le Pen 22-25%. Jean-Luc Mélenchon 16,5-18%. Eric Zemmour 8,5-9,5%. A Valérie Pécresse 8,9%. Jeszcze ciekawiej robiło się w sondażowych symulacjach drugiej tury, gdzie Marine Le Pen potrafiła zmniejszyć straty wręcz do granic błędu statystycznego 51,5% do 48,5%. Dla Macron w badaniu Harris Interactive, a w jednym z badań Atlas Intel z 4-6 kwietnia, wyprzedza konkurenta o 1 punkt procentowy. Natomiast większość z ostatnich symulacji dawała Macronowi od 2 do 6 punktów przewagi w drugiej turze. Tyle że trend był wyraźnie na korzyść liderki Frontu Narodowego.
Gospodarka wyparła temat wojny. Po wybuchu wojny w Ukrainie notowania Macron zaczęły rosnąć i wydawało się, że stosunek Le Pen do Władimira Putina, Rosji, sankcji i NATO będzie działał na jej niekorzyść. Tym bardziej, że wojna była wiodącym tematem pierwszej debaty kandydatów. Co więcej, troje najgroźniejszych rywali Macron, Le Pen, Mélenchon i Zemmour, to zwolennicy wyjścia Francji z NATO. Jednak Marine Le Pen w końcu odcięła się od Władimira Putina, potępiła agresję na Ukrainę i, w odróżnieniu od Zemmoura, opowiedziała się za przyjęciem we Francji ukraińskich uchodźców. Jednocześnie przekierowała debatę przed wyborami na sferę gospodarki i społeczeństwa. Le Pen postuluje obniżenie wieku emerytalnego do 60 lat pod warunkiem spełnienia kryterium stażu pracy, podczas gdy Macron chce wiek emerytalny podnosić. Ponadto Le Pen ostrzega przed gospodarczymi skutkami sankcji dla zwykłych Francuzów i domaga się uderzenia, m.in. podatkowego, w firmy energetyczne. Wydaje się, że właśnie na tych tematach Le Pen zaczęła tak znacząco poprawiać swoje notowania. Tym bardziej, że troska o Francuzów z uboższych departamentów szybko stała się wiodącym motywem całej kampanii Le Pen. Zamiast wieców organizowała spotkania z mieszkańcami na targach, pokazywała, że potrafi znaleźć z nimi wspólny język. Określiła siebie mianem kandydatki konkretnych rozwiązań i w przekazach skupiła się na cenach energii, benzyny czy mąki. Emmanuel Macron z kolei chwali się na polu gospodarki m.in. najniższym bezrobociem od 2008 roku i najwyższym wzrostem PKB od półwiecza, ale w kampanii wyborczej przede wszystkim próbuje punktować rywali z powodu ich wcześniejszego sympatyzowania z Putinem, a także ostrzega przed skutkami wyjścia z NATO i ogólnie izolacjonizmu. Plany rywali porównuje publicznie do Brexitu. Podobnie jak przed 5 laty chce uchodzić za kandydata środka, probiznesowego i prospołecznego jednocześnie. Z jednej strony zaserwował firmom obniżkę podatków i zliberalizował prawo pracy, z drugiej strony tej społecznej, chwali się sukcesem reformy edukacji, która polegała na zmniejszeniu liczebności klas w szkołach podstawowych do 12 uczniów w najuboższych regionach kraju. Tematy gospodarcze sprawiły, że prawdopodobnie nie powiedzie się plan francuskiego Trumpa, Eryka Zemmoura, by obejść Le Pen od prawej strony, innymi słowy, wpłynąć do drugiej tury na ostrej krytyce migrantów i islamu. Wybory we Francji. Kiedy poznamy wyniki? Wybory we Francji, jak pokazują badania, odbywają się w atmosferze zniechęcenia wyborców do całej klasy politycznej, obaw o przyszłość swoją i kraju, daleko idącej niepewności. Co z kolei, z politycznego punktu widzenia, tworzy idealne warunki dla wyborczych niespodzianek. Wstępne sondażowe wyniki pierwszej tury wyborów powinniśmy poznać około godziny 20, kiedy to zamknięte zostaną lokale wyborcze.